Dzień doberek, jesteśmy znowu we Flatout 4 i dzisiaj na spokojnie chciałem sobie sprawdzić tryb wyzwań, bo tych wyzwań jest więcej i chciałem się pobawić. Niektóre będę grać po raz pierwszy, zobaczymy, czy są warte zachodu, czy nie. Przede wszystkim, czy są śmieszne, bo chyba o to w nich najbardziej chodzi, więc no przejdźmy do wyzwań. Całkowite zniszczenie jako pierwsze, więc tutaj obstawiam, że trzeba będzie zniszczyć klocki. Taka w sumie zabawa trochę więgę. Nasz Dave Worker, czyli Dave pracowacz, wsiada za kółko i ciśniemy. No to jazda. Dobrze zacząłem. <laughs> Genialnie zacząłem. Ja bym chciał powtórzyć całość. Dobrze. Musiałem troszeczkę ściszyć grę, ponieważ no akurat w wyzwaniach wydaje mi się, że jest ona za głośno. Dobra, są jakieś wybuchy. No powiem szczerze, że ta fizyka wcale nie jest najgorsza. Widzicie, wynik, tutaj coś punktów nazbierałem. Muszę trochę więcej poniszczyć, celować w te dolne klocki, jak da radę. Nie wiem w sumie, czy to jest dobry wynik, no cała jedna wieża się zawaliła. Lecimy dalej zatem z koksem. Są trzy próby. Celujemy w drugą wieżę. Aha. Dobrze to... A nie, coś się tam sypie? Jakby się jeszcze ten daszek przechylił, to byłoby cudownie. Jest dobrze, sypią się klocki. Uderzyłem tak naprawdę bardzo chujowo. I poszedł dach! Nie wyszło wcale tak źle. Teraz pytanie, czy celować w tę wieżę z tyłu, czy w tą wieżę z przodu? Te niebieskie dwie na przykład spróbować. Co to ma znaczyć pozostały czas? No, ja wiem. O, świetnie. Więc druga próba, mimo że zapowiadała się na gorszą, była lepszą próbą. No to jazda. O, to teraz uderzyłem super chujowo. <laughs> Coś jeszcze się przychyli? Coś się wywraca, ale nie wiem co. Wieża z tyłu poszła. Najlepszy wynik lokalny. No, <laughs> trzecia próba była genialna.
Trochę mi brakuje do rankingu globalnego, nie powiem. Okej, ale to było spoko nawet. Następne to mamy co? Golf. I tutaj będzie chyba katastrofa, jeżeli chodzi. Ale sprawdzamy wszystko, sprawdzamy wszystko. Tak się umawialiśmy, więc jedziemy po kolei. Chciałem trafić do dołka. Aha, ja nie mam wbijać piłeczki do dołka, tylko ja mam siebie wstrzelić w dołek. To chyba nie będzie takie proste. Okej. Próbujemy do ósemki. Yes! Orla premia. Dziwnie to brzmi, ale nie będę się tutaj spierał. Trafiliśmy w dołek. One są pewnie różnie punktowane. To się nie uda. O chuj. Nie wiedziałem, że to jest aż takie śliskie. Może do piątki damy radę. Yes! No więc tutaj jeszcze dochodzi element strategiczny, bym powiedział. Trzeba wiedzieć, w który dołek się wstrzelić. Jazda. Nie! No dobrze, utonąłem. Ale za coś dostałem 36 punktów. Zaliczyło mi ten dołek? No, nie będę się spierał. Próbujemy osiągnąć dołek 11. Czy się uda? Kurde, zahaczyłem o to gówno. Jedź! Suń! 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 Dobrze! Nie! Co za gunwo. Może być te 311, chociaż pewnie w tabeli będę gdzieś... A nie jest tak źle. Który jestem? 27 byłem. No. <laughs> Tragedia. A więc to był golf. Golf mi się bardziej chyba podobał. Skok w dal. Skok w dal to my testowaliśmy ostatnio. Bilard. Bilard może być też fajny. Teraz pytanie, czy ja będę... O... A, czyli teraz nie ja mam trafiać do dołka, tylko kule bilardowe. Dobrze. Popróbujmy.
No uderzyłem chyba z dosyć małą siłą. Nie wiem, czy nie czekać do końca, aż nie wylecę przez szybę. Czy jest taka opcja? Jakbym tam zahaczył o... Czy nie będzie, wiecie, falstartu. Zacznę jeszcze raz. Może nie falstartu, tylko wiecie, faulu. Okej. <laughs> Bardzo ładnie to zrestartuję. Czy jednak trochę szybciej trzeba się wystrzelić. Dobrze, teraz lepiej. Jedna weszła. Będziemy chyba celować w tą... O, jeszcze jedna wleci? Niebieska, dobrze. Będziemy celować raczej w tą kieszeń właśnie po prawej. This is good. Dobrze, nakierujmy się teraz trochę inaczej. Dobrze, jedna weszła, ta się wbije też czerwona, nie. A może czarna wleci? I czarna jest za zero, no tak. <laughs> No ale oglądałem też trochę snookera, bo zawsze na Eurosporcie w nocy, zazwyczaj w nocy właśnie leci snooker. Relaksujące naprawdę. Czasami sobie mam włączonego w tle snookera i on sobie tam leci w tle. Jako tło. Ale zakurwił. Ale nic z tego nie będzie i nie powstanie. Będę musiał wcelować się chyba w tą czerwoną i próbować ratować twarz. Nie wierzę. This is unbelievable. Wpadnie do drugiej kieszeni. Gówno tam nie wpadnie. Okej. Nawet nie patrzę na tabelę, bo to jest wstyd. A więc bilard, golf mi się bardziej podobał. Fińskie kręgle. Sprawdźmy te fińskie kręgle. Proszę o wyjaśnienie zasad.
Aha, czyli tu jest jeszcze zabawa w matematykę. Wątpię, że mi się to podobało, ale... Chciałem osiągnąć 21. <laughs> To chyba będzie więcej niż 21. Dyszka tam walczy o utrzymanie. Stój! No już się nie wywróci. Możemy kontynuować. Nie możemy. To muszę się napić w takim razie Liptona, bo zanim dziesiątka złapie stabilność. Aha, już wiem o tym, właśnie miałem wątpliwości. Czyli strąciłem 10 kręgli i dostałem 10 punktów. O, czyli jeżeli bym strącił 2 kręgle, to bym dostał 2 punkty. Ja muszę wcelować tak właśnie, żeby zdobyć tych punktów 21. Jeżeli strącę jednego, to dostaję wartość tego kręgla, a jeżeli strącę więcej, to tyle ile kręgli strąciłem, tyle punktów dostaję. Dobrze, kumam! To mamy dyszkę. Mamy dyszkę... Jeps. Kurde, będą 2 punkty. Chyba że się czwórka utrzyma. Teraz nie wiem, czy czwórka zostanie zaliczona, czy nie. Nie! Nie padła na ziemię. Więc teraz potrzebujemy piątki. Ja nie wiem, czy one się losowo ustawiają. Jeżeli losowo, to jest lipa, bo piątka jest tak skitrana troszkę za. Chyba że po prostu strącę 5 kręgli. No tu jest, powiem wam, kombinowania, kombinowania. Lecimy po piątkę. Kurwa. Idzie dwójka. No niestety. Nie pykło. Ja miałem 25 zyskać? O Jezu. <laughs> Myślałem, że 21. Klapkowy. <laughs> Klapkowy ping-pong. Kubkowy ping-pong. To można cytować. Czy jeszcze mam się odbijać jak piłeczka ping-pongowa, to będzie więcej punkcików. Sprawdzimy to. Jak działa tu fizyka na tym wyzwaniu.
No fajnie, ale jak ja mam trafić do tego kubka? Spróbujmy zatem innej strategii. Bardziej płasko. No świetnie, że się odbiłem, ale to mi w sumie niewiele daje. Teraz spróbujemy wbić się do kubka. Tyry, tyry, ty, ty. Czy ja trafię do jakiegoś kubka? Chyba jednak bardziej się opłaca <laughs> w ten sposób. Jeszcze raz spróbujmy. O, nie wiem, czy nie przesadziłem. Taka trudna jest do okiełznania ta kamera. Jest, znowu trafiłem w centralny. Idziemy po rekord. Nasz lokalny rekord, bo tamte są nieosiągalne. Czerwonego! Nie, nie robi tego. Jest. Dobrze. Nie wiem, FPS-y mi spadają, jak dojeżdżam do wyskoczni. Celujemy w żółty. Dupa zbita, blada. Ale wynik poprawiliśmy. No i dobrze, zostało nam chyba jeszcze jedno wyzwanie. Ogniste pierścienie, a jest jeszcze baseball. O, jest w chuj tych wyzwań. Tak naprawdę. To ja bym zostawił na inną okazję te pozostałe. Ale ogniste pierścienie jeszcze se machniemy. Dave Walker gotowy do roboty, do pracy. Mhm. Czyli sterowanko w powietrzu. To wyzwanie chyba było w Flatoucie dwójce. O, w dupę. Dopiero teraz wyczytałem tipa, że jeżeli nacisnę shift, to mogę dać mu jeszcze takiego boosta mojemu kierowcy. Fajnie, że dowiaduję się dopiero teraz tego.
Ach, nie zahaczyłem o skrzynię. Jeszcze raz. O, teraz to wygląda dobrze. Zajebiście! Teraz mi wyszło. <laughs> W końcu coś. Uuu, i będę gdzieś może w czołówce, czy nie? 1510. Nie. Będę w pierwszej setce. Albo nawet nie będę w pierwszej setce. Proszę Państwa, ależ emocje. Czy będzie Kondiash w pierwszej setce? Jest 93. Zajebiście. Dobrze, to było na tyle w tym odcinku Flatouta. Wrócimy potem do wyścigów, ale w razie czego jakby ktoś powiedział, ale tych Kondiash za mało tych wyzwań, dawaj więcej wyzwań, trzeba zobaczyć więcej wyzwań, no to mamy jeszcze tutaj opcję skoków z wyż, curlingu, curlingu i gry w żabki. Gry w żabki się trochę obawiam. No i baseball jest jeszcze. No. No jest to jakaś tam zabawa, jakby nie patrzeć. Dobrze, to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym, słyszymy się w następnym. Cześć, cześć.